Witam Państwa serdecznie. W dniu dzisiejszym powiemy sobie w praktyce, jakie są różnice między Apple Watch Ultra dwa a Apple Watchem Ultra jeden. Powiemy sobie, czy jest jakaś widoczna różnica. Odniesiemy się do poprzedniego filmu, w którym to określiliśmy pięć powodów, dlaczego warto zmienić właśnie tego oto Apple Watch Ultra pierwszej generacji na tego oto tu Apple Watch Ultra generacji drugiej. Zacznijmy od opakowania. Opakowanie tych dwóch zegarków jest zbliżone, jest takie same. Wydaje się, że delikatnie wersja poprzednia trochę grubsza, ale to może być po prostu kwestia jakiegoś e, złożenia. Natomiast jeśli spojrzymy na odwrotną stronę, rewers, to tu widzimy u góry mamy pudełko od Apple Watch Ultra dwa, a tu mamy Apple Watch Ultra jeden. Więc pudełko nie różni się niczym jednego od drugiego. Czy różnią się zegarki z zewnątrz jeden i drugi od siebie? Otóż nie różnią się niczym poza kolorami pasków. Ten jest bardziej tutaj taki zielony, ten z kolei jest taki bardziej wyblakły zielony, taki ciężko stwierdzić, jaki to jest kolor. Oni go nazywają moro, ale powiedzmy, że to jest wyblaknięty zielony. O, tak byśmy to nazwali, z domieszką może brązowego. I na pozór te dwa zegarki, stojąc obok siebie, niczym, ale to naprawdę niczym się nie różnią. Czyli mają te same wejścia, te same mikrofony w tych samych miejscach poukładane. Z jednej, z drugiej strony, jak widać, one wyglądają identycznie. Nawet na rewersie tu mamy napisane Apple Watch Ultra po prostu czterdzieści dziewięć milimetrów i dokładnie tak samo jest na tym zegarku. Rewers nie różni się niczym. Niczym, ale to naprawdę niczym. Więc skoro już wiemy, że z zewnątrz nie różnią się ani opakowania niczym, ani nie różnią się yy, zegarki same sobie, no to przejdźmy do yy, tego, co faktycznie między nimi się różni. Po pierwsze, jasność. Niby tu mamy dwa tysiące nitów w poprzedniej generacji, w nowej generacji mamy tych nitów trzy tysiące. Czy jest to odczuwalne, jest to zauważalne? Nie, ponieważ poprzednia generacja już była na tyle jasna względem konkurencji, że dodatkowe tysiąc nitów naprawdę niewiele zmienia. Nie zauważyłem na co dzień, nawet w pełnym słońcu był poprzednik jego bardzo dobrze widoczny, więc tego nie zauważyłem. Co do szybkości działania, faktycznie jest szybciej. Aplikacje Szybciej się jak to tutaj zmieniają, Siri zdecydowanie szybciej się wywołuje. A czy jest to coś, co, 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 co powoduje, dlaczego byśmy mieli zmienić na nową generację? Nie. Jedyne, czego nie ma względem no, y, starej a nowej generacji, już poza tym, że jest szybszy procesor, jest szybciej, jest, jest sprawniej, to ten gest, który nie występuje w wersji poprzedniej, mianowicie to podwójne tapnięcie. To podwójne tapnięcie powoduje nam, że możemy przeglądać listę, odbierać telefony lub różne inne czynności, które mamy na ekranie głównym, akceptujemy właśnie tym tapnięciem. Działa to zadziwiająco sprawnie. Jest to coś, co było w starych Apple Watchach jako ułatwienie dostępu. Natomiast z ciekawości sprawdziłem na Apple Watch zwykłym, tylko piątej generacji, starszej, na której to ułatwienie jeszcze istnieje. I muszę przyznać, że one tak płynnie nie działa. Nie działa tak płynnie, jak to ma miejsce właśnie na tym zegarku Ultra. Więc zdecydowanie, zdecydowanie to tapnięcie jest. Jest ono odczuwalne, jest one, czy jest ono przydatne? No, pozwala nam odebrać połączenie bez, jeśli niesiemy jakieś zakupy, czy, czy, czy jesteśmy w miejscu, w którym no, nie możemy użyć drugiego telefonu, drugiego ręki, czy, yy, czy, czy w jakiś inny sposób odebrać, to faktycznie usprawnia. Ale czy jest to aż takie duża zmiana? Niekoniecznie. Raczej tego na co dzień aż tak często się nie używa. Jest to coś, co się używa raczej w momencie, w którym no, fakt, przyjdzie taki moment, że, że, że to będzie potrzebne. Natomiast no, no nie jest to coś, co na co dzień używamy, chyba że nowe aplikacje będą, nowy software, nowy um, WatchOS będzie pozwalał temu tapnięciowi, czy też innym gestom dokonywać więcej czynności, które robimy takich codziennych, tak. Poza tym zegarek wygląda identycznie, zachowuje się niemalże identycznie, niewiele jest przyspieszony. Wymieniłem, czy żałuję? Nie żałuję. Dlaczego nie żałuję? Bardziej patrzę pod kątem rozwoju, czyli tego, jak software będzie się rozwijał w przyszłości. Takie bolączki, jakie były tego wieku dziecięcego, które mogły być w pierwszych modelach, w tym modelu docelowym zostały one wyeliminowane, co też jest na plus. Eee, Tego najczęściej nie widzimy, tak? Nie, nie widać tego specyfikacji, co poprawiono. Po prostu pierwsze modele z reguły są czymś, co wymaga jakiejś potem korekty, czego nie zdążono w pierwszej fazie, a robi się to w drugiej. Więc yy, czy polecam przejście na dwójkę z jedynki? W większości osób pewnie to nic nie da, poza tym, że to kosztuje dość yy, dużo środków. Na jednego dużo, na drugiego nie, ale jest to wydatek w każdym razie. Natomiast yy, większość ludzi nie odczuje tak naprawdę żadnej korzyści poza jakimś yy, kolorem wizualnym yy, to raczej tego nie odczuję. Ja też wymieniłem, ponieważ tu miałem pasek rozmiaru S, tu mam pasek rozmiaru M, więc jest on po prostu dla mnie też wygodniejszy, więc zamiast kupować pasek, który kosztuje tam absurdalne pieniądze, sześćset złotych czy tam chyba sześćset pięćdziesiąt, wolałem po prostu dołożyć i wymienić po prostu na model nowszej generacji, z tym już dodatkowymi tapnięciami, z szybszym procesorem, z lepszym wyświetlaczem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ale bardziej nie pod kątem tego, że potrzebuję tego na teraz, potrzebuję tego raczej, uważam, że będę tego potrzebował w przyszłości, w momencie, w którym te rozwiązania faktycznie zostaną stosowane, zostanie wykorzystywana pełna specyfika tego zegarka i jego możliwości wraz z nowymi software'ami. To tyle, nie będę przedłużał. Możemy sobie sami odpowiedzieć, że nie różni się on faktycznie niczym. Czy warto przejść? Dla większości pewnie nie. Dla mnie było to przejście i tak na plus, tak jak mówiłem, i z powodu bransoletki, i tak z powodu również tego, że bardziej patrzę pod kątem przyszłościowym software'u, wymieniłem go. Natomiast w większości osób, jeśli nie mają ultra, yy, albo mają ultra pierwszej generacji, to nie, niekoniecznie muszą zmienić. Nie jest to coś, co game changer, jest to coś na zasadzie, jak mamy nowego iPhone'a, pozachwycamy się po prostu po, po premierze, odpalamy tego iPhone'a, po czym po pół godzinie okazuje się, że to jest w sumie praktycznie to samo i korzystamy z niego tak jak do tej pory korzystaliśmy ze starego. To jest największa wada jak gdyby całości sprzętu Apple'a, że one są tak kompatybilne, że po, jak zmieniamy na nowy model, to w większości rzeczy nie zauważamy, nie zauważamy tych zmian. A dla kogoś, kto nie ma Apple Watcha jedynki, warto rozważyć Apple Watcha od razu dwójkę, gdyż on jest pozbawiony tych wad wieku dziecięcego i, i, i jeśli ktoś chce już na dłużej kupić zegarek, to warto zacząć od Apple Watch Ultra dwa. Jeśli ktoś chce mieć po prostu świetny smartwatch teraz, można kupić na aftermarkecie po prostu Apple Watch Ultra jeden w bardzo dobrych pieniądzach. Zresztą ten oto tu Apple Watch Ultra zaraz po tym filmiku trafi na portal O L X, Allegro i tak dalej, i tak dalej. Więc będzie można go sobie nabyć. Pewnie długo nie postoi, bo ja nie, nie, nie skupiam się aż tak bardzo na cenie, żeby wziąć odpowiednie za, za te wszystkie produkty. Bardziej chodzi mi o to, żeby po prostu nie zalegało mi gdzieś w szafce. Więc to wszystko na dzisiaj. Dziękuję, pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.